A dzisiaj piątek, piątek, czternastego marca. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i zapraszam do wyruszenia w drogę, w przygodę z Jezusem, rozpoznawanie Go w naszym codziennym życiu. Zobaczmy, kochani, dzisiaj przed nami fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, to rozdział piąty od dwudziestego do dwudziestego szóstego wersetu. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział piąty od dwudziestego do dwudziestego szóstego wersetu. Posłuchajmy. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie. A kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy, i by nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza. Dzisiaj Jezus mówi mocno o tym, że to nasze codzienne życie, te nasze decyzje, wybory, spotkania, rozmowy, to one mają świadczyć o naszej wierze. Wcale nie tylko o naszej wierze świadczy nasza modlitwa, nie świadczą tylko nasze praktyki pokutne i postne, nie świadczy o tym tylko to, że nie jem słodyczy lub ograniczam alkohol czy internet. Jezus mówi dzisiaj o tym, jak silna jest Twoja wiara, świadczy przede wszystkim Twoje codzienne życie, Twoje relacje, które tworzysz z innymi ludźmi. To jest takim termometrem naszej wiary, na ile ja kocham drugiego człowieka, na ile ja rzeczywiście pokazuję mu, że Bóg jest super, że Bóg jest wspaniały, a skoro On taki jest, to chcemy się od Niego uczyć.
Módlmy się, kochani, o to, byśmy w tych naszych relacjach także byli chrześcijanami. Byśmy byli nimi przede wszystkim i również poza Kościołem, a nie tylko tam. I by inni ludzie, którzy nam się przyglądają, potrafili się w Jezusie zakochać. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Pan Bóg nam wszystkim bardzo mocno błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Do zobaczenia, trzymajcie się Bogiem.